Siemaneczko, widzowie, w dzisiejszym odcinku dzisiaj widzicie, mamy tu różne światy. Tutaj mamy też różne światy, które mogą być. Nie wszystkie tu są płatne, tu można je sobie pobrać. Ale o co w tych światach chodzi, widzowie? Niektóre są właśnie stwórz świat, na przykład można stworzyć świat. Albo tu miasto. Dobra, widzowie, ja tworzę świat. Widzowie. No dobra, tworzy się. Ile ma się tworzyć? Tworzyć się ma ile? Serio. Ładuje, nie wiem, co mi się ładuje, ale coś mi się ładuje. I ładuje, i ładuje, i Minecraft mi się wyładuje. Czy ten świat mi się stworzył? Nie. Tutaj mamy jakieś światy. Mam go, mam go, dobra. Wchodzę, widzowie. Czekamy. Jeśli chcecie, widzowie, oczywiście jakiś odcinek z tego miasta, to piszcie, bo teraz tylko sprawdzamy, czy to działa, widzowie, tak, czy to działa. Dobra, widzowie, w następnym odcinku, następny odcinek to będzie właśnie z tego miasta, bo on mi się ładuje bardzo długo, więc widzowie, chcecie następny odcinek właśnie z tego miasta, to piszcie, a ja się z wami żegnam, elo.